Elo, elo, witam was w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie po tytule, w dzisiejszym odcinku podałem numer karty kredytowej w Fortnite. Oczywiście jeszcze nie jest aż tak odklejony, że podaję prawdziwą kartę. Znaczy jest to prawdziwa, ale już nie działa od jakiegoś roku, dwóch, bo kiedyś myślałem, że ją zgubiłem, a potem ją znalazłem, a już była zablokowana i wiecie, postanowiłem, że zrobię taki odcinek. No i w dzisiejszym odcinku Smarty będzie mógł zarobić niemałe pieniądze, bo aż dziesięć tysięcy widolców. I jak się okazało, wy też będziecie mogli zarobić, więc oglądajcie ten odcinek do końca. <laughs>
Chcę zagrać na Big Braina, ale on nie ma Big Braina. Od kiedy to się na Skybase za macy, znaczy ryby łowi, ty?
Ja zawsze łowię.
Aha, no właśnie dlatego ci nie wychodzą.
Go.
<laughs> To robię, to robię, to robię, to robię, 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 uwaga, cyk! Kebcio, ale to jest niemożliwe, żeby to zrobić przecież.
A jeżeli byście chcieli, żebym taki nagrał odcinek z wami, to dajcie znać w komentarzu. Zostawcie też również łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i pamiętajcie oczywiście o wsparciu mnie w sklepie wpisując mój kod twórcy, czyli Kebcio kod. A i widzowie, wpadajcie na skyscraper kropka p l, bo jest cudowny dropik. Aktualnie dropiku na sobie nie ma nowego, ale jest serio cudowny, więc wpadajcie. A teraz przejdźmy do tego materiału. Więc Smarty, w dzisiejszym odcinku będziesz mógł zarobić pieniądze i to nie małe pieniądze, a w sumie to fałdolce, ale fałdolce to też również pieniądze, bo to zależy, jak sobie wybierzesz.
Okej.
<laughs> Rozumiesz coś?
Nic.
To mi się podoba, bo w dzisiejszym odcinku będziesz miał sześć zadań i za każde zadanie yy, dostaniesz coś.
Damy radę, dobra.
I Smarty, jak już możesz się domyśleć, jest to karta kredytowa w moim niku, tak? Widzisz?
O, ho, ho, ho.
Tak, to co prawda ta karta kredytowa już jest nieważna rok i została zablokowana y, rok temu, bo zgubiłem ją, ale ją znalazłem ostatnio. I słuchaj, za każde zadanie zrobione dostaniesz dwie ostatnie cyfry. Jeżeli ci się uda odblokować te wszystkie y, cyfry, czyli te cztery, to wtedy masz do dyspozycji dziesięć tysięcy V-Bucksów. Co z tym zrobisz, to twoja sprawa.
Wszystko rozdam. Wszystko rozdam.
Wszystko rozumiesz?
Dobra, ale jak ja mam cię pokonać jeden na jeden na kreatywnym, to to nie jest hardkorowe wyzwanie, tak szczerze.
Mm. Ty masz bandytę, ty.
Dostaniesz. Zobacz, zobacz, co się dzieje z tobą.
Dobra.
Gdyby ryby potrafiły mówić, to byś piszczał teraz. O, trickshota będę miał.
O, po mnie, co?
Trickshota.
Tak, będziesz musiał zrobić trickshota.
Trickshota.
W pierwszej konkurencji Smarty ma zadanie zrobić trickshota z odległości ponad dwustu metrów. W momencie wykonania tego zadania dostaje on dwie z czterech cyfr karty kredytowej. Jeżeli by mu się nie udało tego wykonać zadania, to traci niestety tysiąc V-Bucksów z puli dziesięciu tysięcy. Ja będę stał w tym miejscu i, z, i musisz mnie trafić z tamtej odległości, czyli ponad trzystu metrów.
Tak? Z jakiej odległości?
No z trzystu metrów.
A gdzie jest to? Dobra. Tak jest.
<laughs> To już jest jedna próba?
Nie, bo to ja nie, ja nie, nie, nie wylądowałem nawet. Kebcio, ale to jest niemożliwe, żeby to zrobić przecież.
No i o to w tym chodzi, nie? A zapomniałem ci powiedzieć, że wraz z kolejnym zadaniem, którego ci się nie uda wykonać, yy, tysiąc V-Bucksów nie jest dla ciebie.
E, bez sensu, to jest przy... Nie, to jest scam. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy, ja ciągle jestem gotowy. No przecież ja nic nie robię, ja stoję w miejscu, nie? Stoję w miejscu, nie?
Dobra, leci. Trafiłem?
Ty jesteś żałosny! Ty jesteś żałosny!
Trafiłem czy nie?
Oszukując, nie dał się trafić.
Jak oszukuję? Co oszukuję niby?
No dobra, ale to możesz mnie trafić, nie? No sprawa jeszcze raz i proszę to bez oszukiwania. Ania.
Dobra, bez oszukiwania, bez oszukiwania. I muszę się odbić launchpadem, tak? I w locie cię trafić?
Tak.
W locie!
Tak, tak, dobra! Dobrze! Traf, w ogóle ty strzeliłeś?
Nie.
Ej, ja budynek wybu...
Właśnie nie strzeliła mi. Nie miałem przeładowanej snajperki, nie miałem przeładowanej snajperki.
Ej, ja budynek wyburzyłem? Ej, bo ja... Ej, bo ja budynek wyburzyłem, niechcący.
A, no widzisz, dlatego.
Nie, no nie wierzę. Nie, nie zaliczamy, lecimy po prostu do następnego zadania. Zostawmy te dziesięć tysięcy robuxów już dla ciebie, niech będzie. Dobra, teraz widzę, przechodzimy do następnej konkurencji. A następna konkurencja jest dość zwariowana. Masz customy, co nie?
Ha, bo ta nie była zwariowana.
Nie. <laughs> Nie, nie, nie było.
Aha!
Tego bambika, co widzicie, to ja jestem nim. Marty, teraz za zadanie ma spośród ośmiu widzów odgadnąć, który to ja jestem. Nie dostaniesz żadnych, totalnie żadnych wskazówek.
Dobra, teraz tak, to trzeba zagrać na Big Braina, nie? To trzeba zagrać na Big Braina. Dobra, niech wszyscy wstaną, niech wszyscy wstaną.
Tylko nikt cię nie słyszy. A, ja pierdzielę! Ja pierdzielę, ty mówisz drugą głowę! Jakbyś się pobił, bo widzowie mi siedzimy na Discordzie teraz we dwóch, a ci wszyscy widzowie są na moim Discordzie tam z Creamim, yy, czyli takim moim moderatorem i Smartiego w sumie też. I Smarty specjalnie chciał mnie tutaj strollować. No nieźle, nie?
Tego nikt się nie spodziewał!
No ja mam, ja mam pewną koncepcję, mam pewną koncepcję, że gdzieś się zarąbałeś i albo to jesteś tą w tej sukience, bo ty masz wszystkie ryby i faktycznie się zarąbałeś i wstałeś, jak ja powiedziałem, niech wszyscy wstaną.
No. <laughs>
A to na pewno nie jest, to jest, nie, nie jesteś ty na pewno. Dobra, mogę go sklepać, bo przyjechał spóźniony?
Nie!
Mogę go sklepać czy nie? Czy nie?
Nie! Dobra, zostało ci trzydzieści sekund, bo tutaj czas leci, czas leci, stary, tylko trzydzieści sekund.
A czemu, czemu tak mało? Nie, daj mi jeszcze minutę. Daj mi jeszcze minutę, ja pierdzielę.
czterdzieści sekund maksymalnie.
Wydaje mi się, że ty będziesz miał na tym koncie minciaka jakiegoś.
Wy...
Tak mi się mocno wydaje.
No, no, nie wiem czemu, ale czemu ty tą tak na tą rybę się kuźwa ten uparłeś, nie?
I minciak jest ewentualnie z różdżką jeszcze możesz biegać. Czy on mógł zbejtować i ktoś ubrał różdżkę i plecak yy, kilofa takiego? Znaczy koniczynkę z tyłu. Ja pierdzielę, to jest pytanie.
<laughs>
Chyba że to jest całkowicie nowe konto i tu jest bambikowaty skin jeszcze.
No właśnie, to może być całkowicie nowe konto, nie?
Ja pierdzielę, no. Chcę zagrać na Big Braina, ale on nie ma Big Braina i on, i on mógł pomyśleć w bardzo głupi sposób i...
Ja mam Big Braina!
Dawaj tu chciałbym.
Co? Skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś?
Zgadłem czy nie?
To zgadłeś!
Ałujecie.
Skąd wiedziałeś? Jak to jest możliwe?
Na bank, jeżeli ty zawsze używasz różdżki albo e, ewentualnie minciaka, nie? I miałeś różdżkę albo minciaka, były dwa skiny, ale była jeszcze jedna podpowiedź, słuchaj. Ty zawsze używasz plecaka z koniczynką. I mówię, na bank się zarąbałeś i zapomniałeś zmienić plecak.
Tak, ale to jest moje drugie konto, stary, ja na tym koncie też to mam. Myślałem, że ty nie ogarniesz.
A ogarnąłem! Elegancko, zobacz to.
Ale musisz zapamiętać te dwie cyfry, jak nie zapamiętasz, to się to nie liczy, wiesz o tym.
Dobra, dobra.
sześć zero sześćdziesiąt! <laughs> Nie wiem dlaczego.
A to jest łatwo, łatwo z tobą, Bebzon.
Zaraz wrócę. No i ta konkurencja jest o jedną cyfrę.
A czemu tylko o jedną?
Zmieniam zasady. Bo jeżeli ją zrobisz, a możesz ją zrobić perfekcyjnie, w sensie, że wygrasz tą konkurencję i...
A, Skybase mam zrobić po prostu pewnie.
No i on też to zgadnie.
Profesorski.
No to łatwiutko, dobra, to jest easy.
Okej, trzecia konkurencja jest dość prosta dla Smartiego, bo mianowicie ma za zadanie on wykonać perfekcyjnego Skybase'a. Oj, oj, oj. A ty Big Brainowo, a ty nie myślałeś, że pójść do milionerów na przykład?
Łatwiutko. Yy, wiesz co, yy, miałem zakaz. Chciałem kiedyś się zgłosić i powiedzieć, że jestem zbyt inteligentny. Mogę brać Tak, Kebciu, tak, ja wiem.
A mi też to mówili, mi też to mówili.
No tak było. Nie zmyślam.
Dobra, czy powiedz mi, jakie jest wyzwanie? Czy ja mam zrobić topkę jakąś tym Skybase'em, czy mam...
Po prostu masz dojść do przesuwanej strefy, pierwszej przesuwanej strefy tym, tym Skybase'em, więc ja nie wiem, czy to uda się, ale, ale, ale mogę ja trollować ciebie, więc...
Nie, no przesada, nie, przesada. Nie, to jest w ogóle już przesada.
Yy... Dobra, zostawię cię, słuchaj, zróbmy tak, że nie mogę cię tak się skolapsować perfidnie. Bo ja też ci mogę pomóc, nie? Tylko musisz mówić samo, no jasne, no ale to zależy, czy ja chcę.
Aha, możesz, tak pomóc? No dobra, to zbieraj macy.
To zależy od mojego kaprysu, tak?
Tak?
Aha, rozumiem. A jaki masz kaprys teraz?
Że chcę ci pomóc.
Five minutes later.
Od kiedy to się na Skybase za macy, da trzy ryby łowi, ty?
Ja zawsze łowię.
Aha, no właśnie dlatego ci nie wychodzą.
Widzowie, on nie ma big brain, no przecież my padniemy od strefy.
Nie padniemy, nic nie padniemy, co ty gadasz.
O, ale strefa ci siada, przecież to jest bez sensu.
<laughs> Giga dobrze fest!
<laughs>
Debil. Nie buduj!
Ja pierdzielę, nie jak my to przeżyliśmy. Ej, patrz, ten gość jest na wysokości Skybase'a.
Jaki gość? Ja pierdzielę, to ja się wystraszyłem, nie?
<laughs> Jak się wystraszyłem. Wszystko gra.
Dobra, jest? Dobrze się czujesz?
<laughs> Dobrze jest, wszystko gra.
Wszystko? W, w, w główce wszystko okej?
<laughs> Wszystko okej.
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Daj maca.
Proszę. Ja pierdzielę, zapalisz, dobra, łap.
Giga dobry zonik. Ej, dałeś mi całe macy swoje?
O kurde, ja pierdzielę. Żyję spokojnie. Elo.
Nie wiem, bo no żeś Spidermanem latał i tak wyszło.
A widzę, widzę ich, widzę ich, dobra, lecę w nich. Ja ich zabijam Smarty.
No ale po co?
O się jara, debil.
Nie mów na niego debil.
Yy, przeciwnik. Ale jak ktoś kolapsuje Skybase'a, to który jest, nie? Nie?
No to knur, no. To najgorszy knur.
No, leży! Ja pierdzielę, dziesięć tysięcy osób. No bez sensu! A przyjdziesz po mnie?
Teraz pytanie, czy... Jak? Jakim cudem? Jak, jak ja mam przyjść do ciebie?
Nie wiem. A ty w ogóle dojdziesz do tej... <laughs> Przecież ta strefa będzie...
Stary, nie wiem.
<laughs> Nie dojdziesz.
Nie mam pojęcia, chyba nie dojdę, nie?
Nie.
No przecież musiał Spidermana używać mi na łbie, nie? Kebab knur najgorszy. No i dupa! No i dupa! Ósme miejsce, nie! Gdyby nie trollował, tym doszedł na lajcie, to już po tej była połowiczna, nie? Daj cyfrę.
Nie. Między, między osiem a dziewięć.
Dobra, mam to. Z osiem a dziewięć?
No.
Co, osiem i pół?
Okej. No i panie...
Mm, mm.
Co?
Piłem.
<laughs> Okej.
No.
Czwarta konkurencja, jedna z moich ulubionych, jest to najbardziej chyba zwariowana konkurencja, jaka w dzisiejszym odcinku będzie. A mianowicie jest to przyciąganie liny. No i od razu mówię, że jak to zrobisz, Yy, no to, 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 to zrobisz to.
Dobra.
No i tyle. Masz wędkę i sayonara.
Aha, aha.
Przeciąganie liny. No jeżeli ci się uda tą konkurencję wykonać, yy, to dostajesz ode mnie jedną cyfrę z dwóch, których jeszcze są, bo jeszcze nie wiesz, jaka teoretycznie tam jest. Dobra, startujemy!
A jak się...
Ja pierdzielę! Czy to nie dolatuje?
Czemu to...
Raszuję go!
Aha.
Będę.
No, dobra, jesteś, jesteś do dupa teraz.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę!
Aha!
Żyję!
Nie, nie!
Żyję! Żyję! Nie!
Nie!
Dobra, nie robię tego!
Przesada!
Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, nie?
Ja pierdzielę!
Dobra, usuwamy ściany, przerwa! Przerwa, stop. Usuwamy ściany. A, też chyba nie przemyślałem tego. Tego.
<laughs> Wygrałem! Wygrałem! Łatwo z tobą, Mendo! Łatwo! Przeciągnąłem. I co teraz? Dawaj kodzika!
Dziewięć. No dobra, to chodź tutaj. Proszę tutaj.
Nie no, nie muszę Skybase'a mamy robić, ty.
<laughs> Słuchaj, z racji tego, że to ostatnia konkurencja, to chciałem ci dać najłatwiejszą rzecz, jaką tylko znam.
Tak?
I chyba naj- jesteś w tym bardzo dobry.
Tak?
Yy, Battle flipa musisz zrobić.
Tak? A, a, to łatwo, łatwo.
I chciałem powiedzieć, że masz tylko trzy próby, ale z te...
Nie, pięć, co najmniej pięć.
Sześć. Odbija się, no i dupa, nie wyszło.
Dupa, dupa, dobra, pierwsza próba.
Dobra, i to jest jedna z pięciu.
Dwa.
Dwa. Dupa.
Dupa. Kurde, felek. Teraz, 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 teraz.
Tak to się kręci. No i dupa.
No i dupa. Piąt, nie, poczekaj, piąta, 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 piąta. Błagam, no. Nie, dupa, dupa.
No i dobra, z racji tego, że została ci ostatnia próba, <laughs> jak ci tak nie wyjdzie, to jesteś lamus.
No.
Masz po prostu z tej odległości zrobić battleflipa na tą podłogę.
O, dobra, dobra, dobra.
Próba. Jedna próba.
Jedna próba, jedna próba.
O wszystko, o wszystko, stary.
Eee, dobra. Ha! Myślałeś, że to zrobię, co?
<laughs> No.
Raz!
A.
No, dupa, dupa fest.
Dupa.
Dobra, ostatnia próba.
Dobra, ostatnia.
Ja pierdzielę, jak się stresuję, nie no, kebcio pro... Dobra, dobra, robię to, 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 uwaga, cyk! Nie! Ostatnia, ostatnia, ostatnia.
Ostatnia, ostatnia. Musisz to zrobić, Smarty, musisz to zrobić.
Leć.
Jest! Masz to!
Jeszcze górą do gór, do zoba na korku!
Masz tak, górą nogi.
O, profesjonalista, bo ten flipa, ty! O co tu chodzi, pa, zedytuję, spadnie na dół znowu na korek!
Dobra. <laughs>
Dawaj dziesięć tysięcy V-bucksów w tym momencie!
osiem tysięcy!
No to niech będzie osiem, no. no.
No i co z tym robisz, panie Smarty? osiem tysięcy małaksów, czyli prawie dwieście złotych.
pięć tysięcy dla widza, żeby zasubskrybował, ta, pięć tysięcy dla widza, żeby zasubskrybował kanały elegancko i napisze w komentarzu Kebcio Knut.
pięć tysięcy dla widza. Tak. Okej. Tak, i żeby wszedł na sociale Teamu Sky, tak? Bo to chyba też dobre, nie?
O, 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 o. I trzy tysiące kolejnych fałdolców będą do wygrania na socjalkach Teamu Sky.
Tak już. O kurde.
Więc followujcie socjalki Teamu Sky, Twitter, Instagram i YouTube oczywiście, bo tam będą trzy koła V-Bucksów do zgarnięcia.
No i to tyle. Dziękuję Smarty za udział w odcinku. Wbijajcie do Smartiego, link w opisie, a to sobie tak i tak musicie zrobić, jeżeli, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie. Yy, trzymajcie się, widzowie. No i co? I elo, elo!
Elo, elo!